Za mną stoją dwie nowe cele spawalnicze, które wykonaliśmy dla firmy Stahlbau Automotive. Są to kolejne realizacje wykonane dla tej firmy. Poprzednie realizacje wdrożyliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku. Klient poprosił nas o optymalizację i zrobotyzowanie jego procesów spawalniczych. W tym celu wykorzystaliśmy roboty K R szesnaście R dwa tysiące dziesięć drugiej generacji oraz trzyosiowe pozycjonery K P trzy V dwa H, które umożliwiły skrócenie czasu przezbrajania detali oraz źródła spawalnicze firmy Fronius T P S czterysta i z procesem C M C.